Hej, siemaneczko wam wszystkim ludzie, z tej strony Arturo, witam was na swoim kanale i powracamy do Książę i Tchórz. Okej, dotarliśmy z powrotem do miasta, zdobyliśmy kastet, diamentowy kastet, a teraz musimy z powrotem udać się do karczmy. Musimy udać się na prawą stronę ekranu. Znajduje się tam gościu. No właśnie, jest to Bort. Przyjrzyjmy mu się.
Zakola jak królewski dziedziniec, nos jak pazur smoka, obślinione usta i czarny wąsik. Teoretycznie wszystko jest przeciwko niemu, ale coś mi mówi, że widoczna w jego oczach pasja zaimponowała niejednej kobiecie.
<laughs> No tak, właśnie, to jest poeta. Czy możemy z nim porozmawiać?
Nie wiem, czy wypada przerywać artyście, kiedy ma natchnienie.
<laughs> No tak, gość ma natchnienie, ale zwróćcie uwagę na rulonik, który wystaje mu z kieszeni. Musimy go zabrać. Ogólnie to zwróćcie uwagę, jakie on ma podkrążone oczy. Pewnie zmęczony. Okej. Zabraliśmy rulonik, musimy wyjść na zewnątrz i udamy się w alejkę po lewej stronie. Musimy zapukać do drzwi, które znajdują się tutaj, a otworzy nam żona tego gościa.
Czego? Akwizytorom łamie karki, a żebrakami karmię psy. Jakieś pytania?
Cóż za kobieta! Nie chciałbym mieć takiej żony. Mamy poemat, więc go jej wręczmy.
Pani mąż coś zgubił.
Dłoń ma, co jeszcze dotyku twego nie znała, nie śmiała, lecz ogniem dzikim płonąca sunie po aksamicie cudnego ciała. Ja modlę się, by pieściła cię bez końca. Zatłukę tego małego gnojka.
<laughs>
Koniec z wysłuchiwaniem rzępolenia. Koniec z lutnią samograjką. Koniec z praniem skarpetek. Koniec z gotowaniem rosołu na kaca. Żeby tu więcej jego brudna stopa nie postała.
Z małej chmury duży deszcz.
No właśnie, żona tego gościa chyba zrozumiała, że ten poemat nie był skierowany do niej, tylko może do jakiejś kochanki. Mamy tutaj rupiecie, zabierzmy sobie lutnię. Będzie ona nam niedługo potrzebna. Dobra. Wróćmy z powrotem do karczmy i porozmawiajmy sobie z tym... Jak on nam się nazywał?
Bard. Porozmawiajmy z Bardem.
Mój drogi, mam dla ciebie dwie wiadomości. Jedną dobrą, a drugą złą. Dobra jest taka, że twoja urocza żona jest teraz w domu. Zła, iż wszystkie twoje rzeczy są na zewnątrz twojego domu.
To twój kolejny dowcip, panie? Zemsta za ten żartobliwy poemat o tobie i Kornelii?
Nie, nie, to poważna sprawa. Ponoć wpadł jej w ręce jakiś twój miłosny poemat? Coś o dzikim ogniu i pieszczeniu ciała.
Och nie! Jestem poetą. Poeta nie musi zwracać się do konkretnej osoby, lecz może przemawiać do wyimaginowanej kochanki, która jest jedynie wytworem jego wyobraźni.
No jak widać, poeta wraca do domu.
Więc jednak to nie żart, ale smutna rzeczywistość. Mam niejasne wrażenie, że chyba książę maczał w tym palce.
<laughs>
Wiedziałam, że przypełzniesz, ty mały piszczący robaczku. Zabieraj swoje łachy i won!
Ależ, kochanie, nastąpiła horrendalna pomył...
Zawsze wiedziałam, że zadajesz się z ladacznicami.
Ależ, ależ, kruszynko.
Morda! Ja mówię, jak śmiesz mi się sprzeciwiać!
To był poemat o tobie, cukiereczku! Tylko o tobie.
Wymówka już gotowa, cwaniaku. Ono tutaj, nie będę cię prała na ulicy.
Mając taką żonę, nikomu tego nie życzę. Po kilku głośnych wyzwiskach i jeszcze głośniejszych klapsach słychać długi monolog Barda i odgłosy całowania.
Wynagrodzę ci to, misiaczku. Idziemy na spacerek.
<laughs> Jak ona go ciągnęła. Okej, dobra, mieszkanie Barda jest puste. Zakochana para wyszła z domu. Tak więc możemy teraz spokojnie sobie tam wejść i się rozejrzeć. Ogólnie to nas interesuje tak naprawdę tylko jeden przedmiot. Chodzi o ten flakonik. No i oczywiście musimy wypuścić kanarka. Znaczy jest to słowik. Kanarek, słowik, nie wiem czym to się różni. To i to jest żółty ptak. Musimy otworzyć klatkę.
Wolny jak ptak.
Wolny jak ptak, wyjdźmy na zewnątrz.
Zwróćcie uwagę na to. Słowik siedzi sobie na parapecie. Tutaj znajduje się szlafmyca, a tutaj jest kociak. Musimy pogadać z kotkiem i sprowokować go, żeby zeżarł kanarka. Przepraszam, mówię kanarek. Dla mnie to jest kanarek. Musimy go sprowokować, żeby zjadł tego kanarka, a on zrzuci szlafmycę. Wiem, że będą to drastyczne sceny, może nie dla dzieci. Na szczęście nie będziemy widzieć całego zajścia. Kici, kici.
Kici, kici.
<laughs> Widzisz tu ptaszka, przyjacielu?
Widzisz tu ptaszka, przyjacielu?
Fiu, fiu, fiu.
Nie chcę na to patrzeć.
No właśnie, ja też nie chcę na to patrzeć. Wyjdźmy na zewnątrz i zobaczmy, co się stało. <laughs> No jak widać, kotu się odbiło słowiczkiem. I spadło piórko, ale szlafmyca leży na podłodze, tak więc możemy ją zabrać. Cofnijmy się z powrotem do karczmy i pokażmy magowi księgę, którą zdobyliśmy w zamku Fjord. Arivald. Dajmy mu ją.
Znalazłem w zamku Fjord pewną księgę. Pomyślałem, że może cię zainteresować.
To tom poświęcony szarej magii, czyli czarom pozornie neutralnym wobec dobra czy zła. Bardzo ciekawe. Większość zaklęć jest mi nieznana.
Czy poznałeś kiedyś Pana Słońce?
A, kiedyś mieliśmy okazję się spotkać. Co chciałbyś wiedzieć?
Jak się do niego dostać?
Jak się do niego dostać?
To bardzo proste.
Wyrwałeś kartkę z książki?
Księga to narzędzie, a nie cel sam w sobie. To prosty czar. Nie wiedziałem wcześniej, że można skrócić drogę do Pana Słońce.
Skrócić?
Zwykle można tam się dostać tylko drogą magiczną. Ten czar tworzy coś w rodzaju miejsca przenosin.
Dzięki. Widzę, że schowałeś księgę. Koniec studiów?
Nauka jest wieczna, a piwo wietrzeje.
<laughs> No dokładnie. Tak jak mówi, dobra. Mamy tutaj czar, musimy go użyć, a na naszej mapie pojawi się nowa mieścina.
Translokacja!
Pan Słońce!
Okej, znajdujemy się na jakimś wzgórzu. Kamienna płyta.
Wielka kamienna płyta z jakimiś dziwnymi wypustkami. Jakieś hieroglify.
No właśnie, jakieś hieroglify, ale mamy tutaj homunculusa. Użyjmy go na hieroglifach.
Nikt cię tu nie chciał ani zapraszał, rozgniewasz mnie nie na żarty, wysil więc rozum i daj mi dowód, żeś czasu mego jest warty. Wskaż wrogów ziemi. Pomogłem ci już 3 razy, teraz muszę się udać w swoją stronę. Spadam, pa!
Niektórzy biorą pewne sprawy zbyt dosłownie.
Ach, i pozbyliśmy się homunculusa. No szkoda, fajny był z niego człowieczek. Pewnie przydałby się nam jeszcze wiele razy, no ale cóż, mieliśmy tylko 3 opcje do wyboru. Kamienna płyta, okej, musimy rozwiązać zagadkę.
Wielka kamienna płyta z jakimiś dziwnymi wypustkami. Nie mogę tego zrobić.
Okej, wskazaliśmy płomień, czyli pożar, powódź, czyli kropelka oraz tornado. Dzięki temu możemy przejść na drugą stronę i porozmawiać z panem Słońce.
Przepraszam, panie Słońce, czy mógłbyś podarować trochę swego cennego czasu?
Znowu? To już drugi w ciągu ostatniego tysiąclecia.
<laughs>
O co chodzi?
Jak on strasznie monotonnie mówi. Jest taki zamek spowity wiecznymi ciemnościami.
Jest taki zamek spowity wiecznymi ciemnościami.
O nie, tylko nie fiord.
Skąd pan wie?
Bo to jedyne miejsce na świecie, gdzie nie dochodzi słońce podczas swojej normalnej wędrówki.
Zawsze tak było?
Oczywiście, że nie zawsze. Co za pytanie! Od kilkuset lat, a może dłużej, żyje tam sprytny nekromanta, którego czary spowodowały ten godny pożałowania incydent.
Co do nekromanty, to czas teraźniejszy jest już chyba nieaktualny. Co do fiord, nie ma szans, żeby tam wpuścić trochę światła?
Jest, ale do tego musiałby być spełniony pewien niesamowicie trudny warunek.
Jaki? Zgadzam się z góry na wszystko.
Musiałoby mi się chcieć.
A konkretnie?
Szczerze mówiąc, nawet mi się nie chce mówić o tym, dlaczego mi się nic nie chce. Więc pozwól mi drzemać dalej.
<laughs> No jak widać, Pan Słońce jest strasznie leniwy. Ja sam chętnie bym się już położył i bym się troszeczkę przespał, ale jeszcze nie. Ale tam musi stać się dzień.
Ale tam musi stać się dzień.
Ja nic nie muszę. A jak jeszcze raz wrzaśniesz, to spopielę cię i rzucę jako nawóz dla trolli.
<laughs> Jak on tak spokojnie mówi, wrzucę cię jako nawóz dla troli. Drugi, jak to był przede mną.
Drugi? A kto był przede mną?
Był taki jeden wielki czarodziej, który chciał znaleźć legendarne źródło spirytusu w opuszczonej kopalni krasnoludzkiej. Zrobili z kumplami wyprawę, ale jak jeden wszedł do środka z pochodnią, to od oparów był wybuch i zostały z niego sznurówki. Więc wymarudził u mnie oświetlenie jaskiń, a że miał argumenty, to się zgodziłem.
Jakie argumenty?
Podzielił się ze mną tym szlachetnym trunkiem i jeszcze dołożył magiczny most. Tak, tak, a Wiwat to specjalista od zabezpieczeń.
A Wiwat? Może Arivald?
Może i Aribald, nie pamiętam.
<laughs> To na pewno był Arivald, na pewno. Ponieważ jest strasznym miłośnikiem trunków alkoholowych. Czyli typowy Polak. Bardzo miło.
Bardzo miło.
Wszystko może się znudzić, mój chłopcze. Nawet szemrzący strumyk, zielone drzewa i soczyste owoce.
Ale te dwie piękne istoty <laughs> z wachlarzami.
Nawet i one, nawet i one.
Mam to jeszcze przed sobą.
Przepraszam za kłopot, na razie to wszystko.
Przepraszam za kłopot. Na razie to wszystko.
Tu na górę dochodzi niewiele dźwięków. Jestem spragniony muzyki. Tak, muzyka. Ale ludzka mowa to nie jest to, co tygrysy lubią najbardziej. Więc nie musisz szybko wracać.
No właśnie, Pan Słońce jest spragniony muzyki. A jak pamiętacie, w naszym ekwipunku znajduje się lutnia, tak więc użyjmy jej na Panu Słońce.
To było przepiękne, przepiękne. Dawno nie słyszałem muzyki i zapomniałem, jaka może być cudowna. Co to było? Czego chciałeś, młodzieńcze?
Chodzi o zamek Fiord, który...
Ach tak, zalane mrokiem siedlisko zła. Zrobię, co trzeba, nie martw się. Ale teraz naprawdę zostaw mnie już samego. Chcę sycić się wspomnieniami dźwięków. Powodzenia, chłopcze, a jakbyś zobaczył czarodzieja Arybauta, to pozdrów go ode mnie. Niech tu wpadnie kiedyś, porozmawiamy o dawnych, dobrych czasach.
Okej, Pan Słońce postanowił nam pomóc. Udamy się do zamku Fiord i zobaczymy, czy spełnił naszą prośbę. A tak przy okazji powiem wam, że ziewanie jest zaraźliwe. <laughs> Kiedy rozmawiałem z Panem Słońce, to poczułem się mega strasznie senny. Okej, wchodzimy do środka, zobaczymy, czy świeci tam słońce. Jak widać, jest tu jasno.
Oto szkodliwe skutki nadmiernego opalania.
<laughs> Możemy iść w głąb zamku. Jak widać, leży tutaj trumna z książę wampirów.
W jego pobliżu boję się nawet mrugnąć, żeby mnie nie usłyszał. Atłasowe wnętrze, okuta srebrem gustowna trupia czaszka, trumna deluxe, lepiej się nie zbliżać.
No lepiej nie.
Halo?
Okej. Za ściany słychać jakiś głos kobiety. Okej, cisza.
Jest tam kto?
No tak, my jesteśmy. Proszę się odezwać.
W jego pobliżu boję się nawet mrugnąć, żeby mnie nie usłyszał.
Wyraźnie kogoś słyszę. Halo?
Hej, jestem tu, ale kto mówi?
Nareszcie jakiś człowiek. W końcu. Wydostań mnie stąd.
Chętnie, ale jak?
Chętnie, ale jak?
Jestem więziona za magiczną ścianą stworzoną siłą woli księcia wampirów. Musisz go odnaleźć i zabić. Gdy on zginie, zginie i ściana. Banalne.
Banalne? Zabić księcia wampirów?
Zabić, zaszlachtować, zamordować. Ukatru!
To rozumiem, ale samego księcia?
Najpierw musisz go znaleźć.
Chyba leży tutaj i śpi. Pan Słońce zaświecił na fiord, więc pewnie postanowił przeczekać dzień.
No, to najtrudniejsze za tobą. Teraz tylko wbij mu kołek w pierś i po krzyku.
Dobrze, ale kim jesteś?
Dobrze, ale kim jesteś?
Och, to nieważne. Pospiesz się tylko z ratowaniem, bo nudzę się tu już od ponad roku.
Roku? To szmat czasu.
Nie żartuj. Jesteś tu jeszcze, czy już poszedłeś mnie ratować?
Jak się tu znalazłaś?
Jak się tu znalazłaś?
Słuchaj, później będziemy mieli mnóstwo czasu na pogawędki. Ale teraz proszę, pospiesz się, bo już tutaj nie wytrzymam.
Dobrze, już dobrze. Wrócę później.
Okej, żeby wydostać tą kobietę zza ściany, musimy udać się do Arivalda i poprosić go o pomoc. W tym celu wracamy się do miasta, wchodzimy do karczmy i rozmawiamy z naszym ulubionym magiem.
Arivaldzie, czy znasz jakiś skuteczny środek przeciwko wampirom?
Szybkie nogi?
Uściślijmy. Chodzi o pokonanie wampira, a nie uciekanie przed wampirem.
Oczywiście osikowy kołek. Wbity w wampirzą pierś działa ze 100-procentową skutecznością.
A gdyby ktoś musiał pokonać samego księcia wampirów?
Ho, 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 ho. Tego jeszcze nikt nie próbował, ale zakładam, że osikowy kołek musiałby zostać wzmocniony.
W jaki sposób?
Pobłogosławiony? Trochę czosnku też by nie zaszkodziło. W moich czasach był to podstawowy straszak na wampiry. Odstraszał też, co prawda, piękne kobiety, ale to tylko skutek uboczny.
Ale ten czosnek.
Wiem, wiem, teraz się nie uprawia. Dziwne.
Chciałem zamówić wieprzowinę duszoną z czosnkiem, ale barman tylko bezradnie rozłożył ręce. Myślałem jednak o pewnym rozwiązaniu.
Założę się, że zaraz znowu zostanę zaczarowany.
Nie mylisz się, chłopcze. Przywołam cię za kilkanaście minut, a ty tymczasem przyjrzyj się innemu światu.
Gdzie ja jestem?
Okej, moi drodzy, w tym miejscu zakończymy sobie ten odcineczek. Dotarliśmy do innego świata, który przypomina strasznie przyszłość. Tak więc dzięki wielkie za uwagę, trzymajcie się, piona!